Cześć, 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 cześć. Witam cię w najnowszym odcinku. Podążaj za moimi instrukcjami i zaśnij. Cześć, siemanko, witam cię. Więc co? Jesteś gotowy, żeby podążać za moimi instrukcjami? To co? Zaczynamy. Ale pamiętaj, żeby podążać za nimi. Więc co musisz pierwszy zrobić? Zostawić lajka i suba. Musisz podążać. Nie możesz, wiesz, nie podążaj za instrukcjami. To co, zaczynamy. Patrz na mój nos, patrz na mój nos, patrz na mój nos, patrz na mój nos, patrz na mój nos. Skupiaj się na nosie, skupiaj się na nosie tylko. Nie dekoncentruj się. Skupiaj się na nosie, skupiaj się na nosie, tylko na nos, nos, nos. Nos, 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 patrz na nos. Nie dekoncentruj się, nie dekoncentruj się. Jesteś skupiony w ogóle? Jesteś skupiony? Podążasz za moimi instrukcjami. Patrz na mój nos, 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 patrz na mój nos. Teraz na brodę, teraz na brodę, teraz na brodę, na brodę się patrz, na brodę się musisz patrzeć. Nie dekoncentruj się. To tylko jest dla dekoncentracji, ta ręka druga. Patrz na moją brodę. Tu mam brodę, tutaj mam brodę, tutaj jest moja broda. Patrz na moją brodę, patrz na moją brodę, patrz na moją brodę, patrz na moją brodę. Teraz z powrotem na nos, na nos z powrotem masz się patrzeć. Nie dekoncentruj się. Jesteś skupiony. Jesteś skupiony. O, dobra. Spowolnimy trochę. Pamiętaj, pamiętaj, zostaw łapkę w górę. Co? Lecimy dalej. Podążaj za tym długopisem i powiedz mi, jaki on kształt wskazuje. Kółko. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze ci idzie. Jeszcze raz. Teraz inny kształt pokażę. Jaki kształt pokazuje? Jaki kształt pokazuje? Trójkąt. Dobrze, dobrze ci idzie, dobrze ci idzie. W tych kształtach. Jeszcze ostatni jeden. Ostatni test. Ostateczny. Co pokazuje? Co pokazuje? Nieskończoność. Dobrze ci idzie, dobrze ci idzie. Jesteś, widzisz, potrafisz, potrafisz podążać za instrukcjami. Teraz podążaj za tym długopisem.
Ucieka ci, musisz go gonić. Podążaj za nim wzrokiem, podążaj za nim wzrokiem. Jest dobrze, jest dobrze, dobrze ci idzie w tym, dobrze ci idzie. Dobrze ci idzie, podążaj za długopisem, podążaj za długopisem. I co, teraz spróbujemy jeszcze raz. Teraz spróbujemy jeszcze raz. Tylko że szybciej. Co ty na to? Jesteś gotowy na ultra szybkość uciekania długopisu? Na pewno. Okej, zapamiętam to sobie. To co, lecimy? Podążaj za nim. A, coś ci idzie teraz dobrze. Za szybki jest. Uciekać, uciekać. Musisz go gonić. Ładnie, dobrze. Coraz lepiej, coraz lepiej, coraz lepiej ci idzie teraz, coraz lepiej. O, jak dobrze. A, widzisz, pod koniec ci coraz lepiej szło. To co? Zmieniamy. Mam dwie takie pomadki w różnych kolorach. Jedna jest niebieska, druga jest biała. Niebiesko-czerwona, tutaj biała. Teraz musisz podążyć za białym kolorem. Podążyć za białym kolorem. Nie zgub go z oczu. Nie zgub białego koloru z oczu. Cały czas podążaj za białym kolorem. Nie możesz go zgubić z oczu. Nie możesz. Nie możesz go zgubić z oczu. Podążaj za białym kolorem. Dobra. Chwila przerwy. Pogadam sobie z wami. Wy też tak macie, że teraz zimą częściej wam pękają te usta. Ja to sobie używam tych pomadek, żeby mi tak nie pękały. Polecam wam też. I co? Teraz podążaj za czerwonym, czerwono-niebieskim, o tym z logo Pepsi. Jesteś gotowy? Możemy zaczynać? Tak? Okej. Podążaj za niebieskim teraz. Za niebieskim podążaj teraz. Coś ci nie idzie teraz. Mylisz się. Dobrze, dobrze, teraz lepiej. Od razu lepiej. Podążaj za niebieskim. Dobrze ci idzie, dobrze. Poszło ci dobrze w tym teście. To co, jeszcze raz. Spróbujmy od początku. Bo na początku ci za dobrze nie szło. Z tym z patrzeniem na nos i tak dalej. Więc co, próbujemy jeszcze raz.
Dobra, lecimy. Patrz na mój nos, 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 patrz na mój nos. Dobrze ci się, dobrze, teraz lepiej. Dobrze ci idzie, dobrze. Patrz na mój nos cały czas, patrz na mój nos. Patrz na mój nos, dobrze ci idzie. Teraz patrz na moje czoło, patrz na moje czoło. Dobrze, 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 dobrze. O, ale dobrze ci się teraz, dobrze ci idzie. I co, teraz patrz na brodę, patrz na moją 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 brodę. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Podążaj za moimi instrukcjami. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Dosyć krótki. Mam nadzieję, że fajny. Ale co? Pamiętajcie, zostawcie suba, zostawcie lajka. Nie bądź fajka. Siedzisz bez suba. Nie wiem, jak to można tak robić. Zostaw subika. Dobranoc. Pa, pa.